Proszę księdza, ja mam jeszcze jedno pytanie. Zbliżają się wybory. Co ksiądz nam radzi, żeby to, co ksiądz mówi, żebyśmy zwyciężyli i żeby nastąpiła zmiana rządu? Co ksiądz nam radzi? Co ksiądz nam radzi, żeby zwyciężyć?
Radzę zorganizować krucjatę różańcową z błaganiem, żeby Matka Najświętsza wzięła nasze sprawy w swoje ręce. To jedno. Radzę dążyć do intronizacji Jezusa na Króla Polski. Kto się modli, radzę się modlić. A kto się nie modli, no to radzę uczestniczyć w tych wspólnotach autentycznych, które jeszcze Bogu dzięki w Polsce są. Nawet tutaj przyjść w miarę możliwości od czasu do czasu i wesprzeć Solidarność dwa tysiące dziesięć ku Solidarności dwa tysiące jedenaście i tak dalej, aż do zwycięstwa. Natomiast gdy, gdy chodzi o decyzje wyborcze, nie będzie innej możliwości, alternatywy, jak tylko albo Platforma wraz z przystawkami, albo PiS, to trzeba głosować na, na, na PiS. Ale jest to, jest to decyzja, można powiedzieć, krótkofalowa, krótkoterminowa, to znaczy, gdy chodzi o spojrzenie dalsze, trzeba zmienić konstytucję, przełamać ten fałszywy układ partyjny, jaki w Polsce istnieje, wprowadzić nowych ludzi. Ciągle jest karuzela tych samych twarzy, niekiedy skompromitowanych, wytartych, przesiadających się nieraz z jednej partii do, do, do drugiej, z PiSu do P J N, z P J N do Platformy, potem może jeszcze do S L D, byle się załapać na odpowiednie miejsce na liście wyborczej, więc trzeba tych skoczków takich odróżnić i, i wycinać i, i, i budzić myślenie u ludzi, aby troszeczkę rozliczali tych polityków ze swoi-, z ich decyzji, bardzo szkodliwych częstokroć. No, szkodliwe decyzje podejmują też niekiedy ludzie, których skądinąd chcielibyśmy poprzeć, no choćby o, choćby chodzi o głosowanie w sprawie energetyki jądrowej na przykład. No więc jeden sprawiedliwy się znalazł, który się sprzeciwił energetyce jądrowej, a gdy innego posła pytałem, dlaczego w wielu sprawach podejmuje decyzje dobre i słuszne, a w tej sprawie poparł energetykę jądrową, to mi powiedział, dlatego, bo to jest jedyna droga do tego, żeby Polska posiadała bombę atomową, a musi Polska posiadać bombę atomową.
No, Państwo uważają, że Polska musi posiadać bombę atomową. Ja uważam, że Polska musi mieć króla Jezusa Chrystusa i Polska <laughs> musi mieć krucjatę różańcową, taką jaka była na Węgrzech i doprowadziła do przemian politycznych. To to Polska musi mieć, <laughs> natomiast bomby atomowej wydaje mi się, że nie musi, no bo kogo my zastraszymy naszą bombą atomową, to jedno, a drugie, jeżeli nawet zbudujemy takie silosy, że będziemy zdolni do odwetu atomowego, no to najpierw Polska będzie zniszczona, a potem z tych silosów te niedobitki ocalałe wypuszczą te bomby, żeby jeszcze tam <laughs> zniszczyć jakieś inne kraje. No to wydaje mi się to zupełny absurd. Bomba atomowa nie rozwiąże naszych, naszych problemów, ani politycznych, ani moralnych, ani kulturowych, ani żadnych, ani ekonomicznych.
Proszę księdza, a my tutaj jesteśmy i jesteśmy też wie, wie, wielu osób e, od zeszłego roku i, i, i też właśnie jesteśmy wdzięczni, że ksiądz był z nami tam zawsze codziennie. E, ale jak to jest z tym zakazem, który ksiądz miał, no i tym bardziej, no właśnie tutaj taka postawa odważna, zgodna podziwu, ale właśnie jakby mógł ksiądz przybliżyć, bo to się wydaje absurdalne, że, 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 że jakieś takie kwestie istnieją jeszcze od stanu wojennego, tak?
Więc to jest bardzo ciekawe, że jest taka jakaś szeptanka i opinia i potwierdzana przez niektórych moich przełożonych, że ja mam rzekomo zakaz głoszenia kazań od stanu wojennego. Ja tego nie prostuję, bo prostowanie obciążone jest ryzykiem. Jak ksiądz nie miał zakazu, to ksiądz teraz będzie miał. Więc wolę nie ryzykować. <laughs> Po prostu ja takiego zakazu nie miałem. Natomiast po śmierci męczeńskiej księdza Jerzego i po pogrzebie księdza Jerzego, chyba dwa czy trzy dni zaraz po pogrzebie, ksiądz prymas, mój wczesny przełożony, ksiądz prymas Józef Glemp, wystosował pismo do proboszczów i rektorów kościołów i kaplic archidiecezji warszawskiej. Pismo z pominięciem mojej osoby, znaczy ja tego pisma nie dostałem. Ale proboszczowie i rektorzy dostali pismo zabraniające zapraszania księdza Małkowskiego ze Słowem Bożym do kościołów i kaplic archidiecezji warszawskiej i z uzasadnieniem, w skrócie, ksiądz prymas się powoływał na opinię osób trzecich, nie na własne rozeznanie, tylko tak mu powiedzieli ludzie wiarygodni, że ksiądz Małkowski szerzy nienawiść.
Otóż w osiemdziesiątym czwartym roku trzy znaczące osoby zarzuciły mi szerzenie nienawiści. Najpierw Jacek Kuroń, potem Jerzy Urban, a potem ksiądz prymas Józef Gleb. I jaki był dalszy los tego pisma? No taki, że wielu księży się podporządkowało, ale niektórzy nie. Na przykład nie podporządkował się temu pismu, oczywiście dostał świętej pamięci ksiądz Roman Indrzejczyk. Ksiądz Roman Indrzejczyk mnie zapraszał z kazaniami do kościoła świętego Edwarda, wówczas, gdzie był proboszczem w Tworkach. I wielu innych księży się nie podporządkowało temu zakazowi, także poza archidiecezją, czyli miałem wtedy swobodę głoszenia kazań i rekolekcji większą niż teraz. Większą niż teraz. Jaki był dalszy los tego zakazu? Otóż w czerwcu roku osiemdziesiątego dziewiątego, czyli po pięciu prawie latach, otrzymałem z kurii pismo: władza archidiecezjalna przywraca księdzu Małkowskiemu prawo głoszenia Słowa Bożego. Ale to pismo dostałem już tylko ja. Przy tym nikt mi wcześniej tego prawa nie odebrał. A teraz mi je przywrócono, no bardzo dobrze. No ale niektórzy do dzisiaj myślą, że mi tego prawa nie przywrócono, <laughs> że, że mam zakaz. No nie szkodzi. Ale pewne możliwości, choćby tutaj w tym zacnym gronie, możliwości wypowiadania się, się ma. Mam. Mam się. Proszę. <laughs> No i jak dalej z tymi zakazami? No tak, że gdy Pan Bóg jedne drzwi zamknie, to inne otwiera. Nie można wejść, wyjść przez drzwi, to się wychodzi przez okno. Nie można przez okno, to przez komin. Nie można... Tak jak zresztą jak było uzdrowienie pewnego paralityka. Tłum był koło Pana Jezusa, no to ci przyjaciele paralityka kombinowali, jak tam wejść, no to nie mogli wejść przez drzwi, nie mogli wejść przez okno, wdrapali się na dach, rozebrali część dachu i spuścili z góry chorego przed Pana Jezusa. Czyli jak ktoś szuka drogi do Pana Jezusa, to zawsze znajdzie. I jak kto chce dać świadectwo wierności Panu Jezusowi Chrystusowi, Królowi Wszechświata i Jezusowi Królowi Polski, to też takie możliwości, możliwości znajdzie i Bogu dzięki takie możliwości mam i też Wam, Solidarni dwa tysiące dziesięć, jestem bardzo wdzięczny za to, że tutaj mogę się, mogę się wypowiedzieć. W telewizji na razie nie, no bo w tej chwili tam jest szlaban. W wielu parafiach nie, no u Stanisława Kostki mam szlaban, w parafii, w której mieszkam, mam szlaban, w wielu innych też mam szlaban, ale nie szkodzi, ale na przykład dwa, dwa miesiące temu mogłem mówić do kilkudziesięciu tysięcy motocyklistów na Jasnej, na Jasnej Górze i, I właśnie upomniałem się o intronizację Jezusa na króla Polski i o drugą sprawę niezmiernie ważną, ofiarowanie Rosji Niepokalanemu Sercu Najświętszej Maryi Panny przez Ojca Świętego Benedykta szesnastego w jedności z biskupami Kościoła Powszechnego na całym świecie. Te dwa akty mogłyby nas uratować i Europę uratować. I trzeba się o to modlić, żeby to nastąpiło.
No dobrze, żeby tradycji stało się zadość, no to zmieniliśmy trochę kolejność i zaraz tutaj poprosimy o pytania od Państwa. No ale muszę spytać o te nasze postulaty. Jak, jak ksiądz się zapatruje na, na cztery postulaty?
Znaczy domyślam się, że tu nie chodzi jeszcze o uwięzienie tych. To jest taki postulat minimum. No więc jest takie łacińskie powiedzenie qui vult finem vult media, to znaczy kto chce osiągnąć jakiś środek, ten przyjmuje godziwe środki. No więc na pewno godziwym środkiem byłoby to, co Solidarni dwa tysiące dziesięć postulują, ale cel jest trochę dalszy.